Rynek. Godzina 12, prawie 30. Idę na konferencję prasową w ratuszu poświęconą zabytkom, ale taka krótka dygresja. Tak wygląda rynek w samo południe. Jak widzicie, upał straszny. Słońce tutaj nie da się praktycznie wysiedzieć. Jak ktoś jest mądry, to przemieszcza się tutaj tymi fragmentami, gdzie jest trochę cienia. W cieniu łatwiej. Tak to pustki generalnie, nie? Nie pomogą tutaj zamiast wyciętych drzew te donice, bo one dają bardzo mało cienia, prawie w ogóle, bo tu troszeczkę cienia jest. O, minimalna ilość. No i stąd potem takie patologie jak ustawianie kurtyn wodnych, żeby schłodzić betonową pustynię w centrum miasta. A przypominam, że przed wojną tutaj w 1929 roku tu był park, tu była zieleń, tu były drzewa, więc wycinka tych drzew tu przed ratuszem odbyła się wbrew historycznym, wbrew historii, że tak powiem.